Mówię to na powiedzmy 2 dni przed zakończeniem tego fantastycznego spotkania. Do końca nie wiem, ile uda nam się zrealizować tego, co było moim pomysłem. Zazwyczaj integralną częścią działań, które podejmuję, jest połączenie formy, przestrzeni i dźwięku. Jak usłyszałem, że ma być dom, <laughs> jedno ze skojarzeń to było oczywiście kopuła Fullera, która się po angielsku nazywa Geodesic Dome, ale spojrzałem na teren i zdałem sobie sprawę z tego, że tu na tych terenach, między innymi tutaj, jest naprawdę bardzo bogata populacja żółwia błotnego. I pomyślałem sobie, że forma, którą zbuduję, będzie w jakimś sposób interpretacją tego, czym jest dom, jakim jest żółw. Jestem zachwycony całą ideą, pełen podziwu dla Jarka i cieszę się, że wziąłem w tym udział, chociaż jest to pierwszy raz od, nie wiem, 20 paru lat, kiedy podjąłem się zrobienia czegoś tego rodzaju. I czekam na ten moment, w którym będziemy mogli wnieść do tego wszystkiego nasze dźwięki, które są dla mnie równie ważne jak cisza, jak przestrzeń, która nas otacza, ta piękna natura.